Już bierze próbę Jarosław Sulowski w biciu rekordu wzwyż i na dubelbarze jest ta dwuczłonowa przeszkoda, gdzie jest pierwszy drąg niżej w stacjonacie, a drugi człon jest wyżej, sto dwadzieścia centymetrów. I drugi mój son pod panem Kaczmarkiem również sobie poradził doskonale z zapasem, urodzony w stadzie ogierów w Białce, gdzie tata był znanym kowalem, do dzisiaj żyjący, ale już z racji wieku nie, nie robi tych praktyk, natomiast potrafi doskonale rozczyszczać kopyta u koni i wszystko, co związane z końmi, łącznie z zaprzęgami, a jak był młodszy, jeździł w wierzchach. A teraz jego syn też jemu pomaga i wchodzi w te ślady ojca również ze skutkiem bardzo dobrym. I mamy wysokość przeszkód teraz sto, sto czterdzieści, sto czterdzieści centymetrów. A więc tutaj jeszcze raz sprawdzany wymiar na ostatnim członie tej przeszkody dubelbaru. sto czterdzieści drąg jest umieszczony. I drąg ma prawo się zachwiać, moi drodzy, ale nie zmienić swojej pozycji, jeżeli chodzi o wysokość. Bo to są tak zwane kłódki, one są bardzo lekko wyprofilowane, że ten drąg siedzi w nich, ale może nastąpić sytuacja, gdzie zaczepi przednią lub tylną kończyną i ten drąg się zachwieje, ale wraca na swoją pozycję. Natomiast jeśli zmieni swoją wysokość, to wtedy jest błąd. I każdy z jeźdźców, tak pan Sulowski Jarosław na Norcie, jak mój Sonie pan Kaczmarek Artur, będą tę przeszkodę pokonywać. Wysokość sto pięćdziesiąt centymetrów. I pierwszy Sulowski Jarosław i skok. Bardzo ładnie widać, jak koń podchodzi, moi drodzy, między przeszkodami, że przed jego skokiem widać, że to będzie efekt pozytywny. Powinien to pokonać. I mój Sona mamy trzy fule i <clears throat> również bezbłędnie. Powiedział w każdym razie jest to bardzo mocna część, która chroni głowę jeźdźca przed różnymi sytuacjami w momencie upadku. Także już mamy przeskoczoną tą wysokość sto pięćdziesiąt centymetrów przez Norta i Wilson zatrzymał się i upadek, moi drodzy. Jeszcze raz próbuję. No i dziękujemy. Dwa razy nieposłuszeństwo. Także zostaje wyłączony z... Nosimy, tak?
I Nord po Berlin Bayu, własność stada ogierów Białka, tak jeden jak i drugi ogier. I jadący Jarosław Sulowski. Pierwsza przeszkódka, która jest mało znacząca i też wyłamanie. Jednak, moi drodzy, konie widzą tą wysokość i tutaj jest y, <clears throat> stosunkowo niewielka odległość jednej do drugiej przeszkody. Zresztą na tak wysokie przeszkody się konia nie rozpędza, bo poczesze zadem, w związku z czym możemy ta, i tamtemu daliśmy dwa razy możliwość i temu też jeszcze damy Nortowi jedną szansę. Pomimo że już jest y, zwycięzcą tego konkursu, ale może sobie jeszcze spróbować skoczyć te sto sześćdziesiąt centymetrów. I proszę, jeszcze jedna próba, podejście do przeszkody o wysokości stu sześćdziesięciu centymetrów na norcie. Widok, tak, zatrzymanie. Dziękujemy brawami. No i ta wysokość skoku bicia rekordu wzwyż osiągnęła sto pięćdziesiąt centymetrów. Dziękujemy zawodnikom, dziękujemy trenerowi. Państwa oklaski, Państwa oklaski są bardzo wskazane i pozytywnie odebrane przez jeźdźców i koni. Nagrodzone konie i jeźdźcy zostali konie Flo, a jeźdźcy statuetkami.